Hejka kochani, witam was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia. Dzisiaj was zapraszam na kolejny test słodyczy z moją siostrą Martą. Przywitaj się.
Hejka!
Przychodzimy dzisiaj do Was e, z testem fasolek różnych smaków. E, to są Jelly Bellies. Są one bardzo dobrze znane i jakoś nigdy nie miałam okazji ich spróbować i właśnie dzisiaj nadszedł czas, żeby je przetestować. Więc otworzymy i zaczynamy test. W ogóle jest to e, amerykańska wersja, więc te smaki się totalnie różnią od tych polskich, więc otwieram. Okej, dobra. Ech. Czekajcie. Nie mogę otworzyć. Okej, mam. Tak wygląda. I teraz otworzymy i zobaczymy, jak wygląda środek. O!
Łomatko!
Wszystko się, słuchajcie, poprzesypywało, więc przysypiemy.
Wszystko się pomieszało.
<laughs>
Ale dużo tych fasolek w sumie, jak na takie pudełko.
Tak. Ale śmierdzą. Nie wiem, ta jakoś tak dziwnie pachnie.
O!
Pachną bardzo dziwnie takimi wszystkimi zapachami, a tutaj jeszcze mamy takie kręcidełko. Tak wygląda.
Ogólnie mamy dzisiaj kamerzystę z tyłu i nas rozprasza trochę.
Tak.
I przez to się cały czas śmiejemy.
Tak, i słuchajcie, tak wygląda to kręcidełko. Tu mamy różne smaki, one są po angielsku, więc będziemy wam mówić, jakie wylosowaliśmy.
Będziemy starały się tłumaczyć wam te.
Tak, nie gwarantujemy wam, że wszystko dobrze przetłumaczymy, ponieważ no, nie da się wszystkiego idealnie przetłumaczyć. A teraz zaczynamy i...
A, wytłumaczyłaś, na czym będzie polegać? To tak dokładnie?
A, właśnie, będziemy, e, będziemy kręcić po trzy razy e, i każda będzie kręcić i obie będziemy brały te sam, ten sam smak i będziemy mówić, czy trafił nam się dobry, czy zły i jakie oceniamy i w ogóle.
Ten smak, który...
Więc pierwsza kręcisz, bo jesteś gościem.
Okej. To będzie, może bądźmy, kręćmy tak, żeby było widać w kamerze, co nam wypadło.
Ja ci mogę... No dobra.
Będzie to widać?
Ja będę trzymać, a Marta będzie kręcić.
Dobra.
Aha, dobra. <laughs>
Dobra, to ja trzymam i kręcę. Czy nie?
Dobra, dawaj.
A będzie widać tak w miarę?
Nie, bo to będzie zlatywać na dół.
Będzie...
O, dobra. Ja zakręciłam pierwsza. I trafił nam się e, taki biały w kropkami moim zdaniem, czyli jest to...
Tak, nie wiadomo, czerwony. Może ja przytrzymam i pokażę. O.
Okej, jest to taki smak.
No to jest taki...
E, to jest...
A, no to może być tak, albo...
To może być e, Tak jakby brudne naczynia, coś takiego, albo e, urodzinowe ciasto.
Tak.
Więc to jest chyba to. Tak mi się wydaje. Tu masz chyba ten.
No tak, to...
Okej, one wyglądają tak.
Dobra, to mamy te fasolki.
I na trzy, cztery, trzy, cztery. O!
Oe! O fuj!
O Jezus. Nie przypuszczałem, że to będzie takie okropne.
Boże, ja nie wiem, to jest taki dziwny smak.
Mhm. O!
Eee! Jezu, jakie to jest ohydne. Boże! Ty też chcesz? Ale to weź tą samą, co my. No. O fuj, chlapałeś mnie wodą! Nie, ohydne, no nie? Ale to chyba wszystkie są złe, to nie jest na pewno urodzinowe ciastko.
Nie wiem. Nie wiem.
Ogólnie trafiłyśmy, trafiliśmy. E, dirty te, no to to jest tak jakby brudne naczynia, ale bardziej to faktycznie smakuje jako, e, jak ten, dla mnie to jak proszek do prania smakuje.
Brudna, tak, brudne naczynia. Nie wiem, ja nawet nie wiem, jak to smakuje, ale jest obrzydliwe.
Ale jak proszek do prania moim zdaniem bardziej.
Nie znam nic, co tak smakuje. Dobra, kręć, bo ja już kręciłam.
Nie, no ty, a to ty kręciłaś? No dobra.
Teraz mamy... Wydaje mi się, że to jest bardziej ten niebieski.
Tak, bardziej niebieski akceptujemy.
Okej. To, to jest e, taki smak, przykręcę wam delikatnie, to jest ten. I to jest albo e, popcorn z masłem, albo e, tak jakby zepsute, zepsute, zgniłe jajko, więc
Zgniłe, zepsute jajko. Teraz to już się boję próbować, jak to takie jest ohydne.
to jest chyba to.
Tak. Ty też chcesz?
Tak to wygląda.
Dobra.
Dobra.
To na trzy, cztery wszyscy.
Trzy, cztery.
Miałam zgniłe jajko, ty?
No właśnie, nie wiem, chyba też.
Nie, raczej nie. Ty miałeś... Chociaż nie wiem w sumie.
Nie wiem, słuchajcie.
No nie, miałem dobre w sumie.
Ja w sumie też nie wiem, czy... Nie, w sumie... Nie, ja
Faktycznie.
Ja chyba też...
chyba nie miałam. Ja miałam taki trochę...
Nie, to tak...
Trochę jak antybiotyk smakuje to moje.
No nie, to chyba też miałam zły, nie wiem, tak... Okej,
Nie, dobre było to masło, popcorn.
Ty miałeś, dobra, miałyśmy złe. Dobra.
okay, teraz ja kręcę.
To,
Czy ty chcesz zakręcić?
to, to była pierwsza runda, tak? To jest już druga.
Tak, okej, znowu mamy ten sam, więc jeszcze raz kręcimy. Bo to chyba bez sensu.
Tak, tak, jeszcze raz chyba, co nie? Byłem już...
Okej. O Boże, teraz mamy e, jakby tutaj to jest ten. I to jest, słuchajcie, albo brzoskwinia, albo chyba wymiociny.
Tak? Wymiociny to jest.
Tak mi się wydaje. Ej, to, to jest chyba, nie wiem, to jest chyba ten.
To to jest który? To jest ten taki pomarańczowo ten. To jest chyba to. Chociaż nie wiem, poczekaj.
To jest chyba ten, tak mi się wydaje.
Wiesz co, nie, bo to są dwa bardzo podobne do siebie.
Kurczę, mi się wydaje, że to jest ten, bo ten ma takie... Bo to jest chyba ten, myślisz? To jest moim zdaniem ten, co będzie ten, yy, chociaż sama, słuchajcie, nie wiem, bo...
Są bardzo podobne fasolki do siebie.
Ale to są chyba, to jest ten, to jest ten, a ten to jest chyba ten, co...
A, bo to jest taki jeszcze, patrz. To to jest chyba ten.
Tak, no to weź...
Czyli ten, ten to są te.
Okej, to wygląda on tak.
To też chcesz? Tak, masz. To wymiocina albo brzoskwinia.
Okej, więc... O nie, boję się. Trzy, cztery. O! Tak bardziej to smakowało serem, ale to było obrzydliwe.
Ej, to są chyba same złe. Chociaż ja nie wiem, czy to są wymiociny, ale to ma taki dziwny smak, a to nie jest na pewno brzoskwinia.
Nie, to nie jest brzoskwinia.
Chociaż to może jest brzoskwinia, tylko tak dziwnie smakuje.
Nie wiem, słuchajcie, dla mnie było to niedobre.
No ale ja nie wiem, co, ja nie, aż takiej reakcji to ja nie mam, to chyba ja miałam dobrą.
Dobra, teraz z tym.
Ale same złe by były?
Y, to jest jakby chyba tost marshmallows albo...
Tak, albo...
Y, stinky... To jest chyba, to jest chyba jakiś robak ogólnie.
To to było, co to jest? Tak, robak, jakiś śmierdzący robak.
Dobra, to jest ten, bo już mi się przekręciło, nie będę. To jest ten czarny. Słuchajcie, nie wiem, słuchajcie, co o tym sądzi. To jest chyba ten. Ten.
A, bo to ten wylosowałeś. No tak, to ten.
Okej, wygląda tak.
Też chcesz? No weź. To, dobra.
Okej, jemy.
O, taki dziwny smak.
Mhm, jak jakiś plastik trochę.
O matko, jak ohydne, tak jak coś spalonego.
No, nie wiem, słuchajcie, co to było. Nie było złe, ale to chyba nie był ten tost. A ty co miałaś? Dobra? <laughs> Dobra, y...
Czyli to raczej nie było, to, to ja raczej nie miałam dobrego, bo to było ohydne jak spalone.
Dobra, teraz...
Taki, o, to jest ohydne.
No, teraz ja?
Woda mi się kończy.
<laughs> Teraz ja czy ty?
<laughs>
Teraz ja czy ty?
Ja? Ja chyba teraz.
Chyba tak, dobra. To jest znowu to samo.
Znowu to samo, to jeszcze raz.
No znowu to samo.
No to, to jeszcze raz weź.
Dobra, to teraz mamy
Yy, albo gruszkę, to jest...
albo sok gruszkowy, albo tam jest glut z nosa.
Tak, chyba tak. Ble.
To jest to zielone, tak?
Mhm, chyba ten. Ale to chyba nie ma znaczenia, bo wszystkie. Dobra, on wygląda tak. Mam nadzieję, że to będzie gruszeczka. Nie pachnie. <laughs> Dobra, dalej.
Dobra.
Mm, gruszka! Ja mam gruszkę, bo czuję. Pychotka.
Nie wiem, mam coś okropnego. Tak problem, bo gruszka. Jak twoja była pychota, to moja nie.
Dobra, teraz ja. I to jest chyba już przedostatnia runda.
Chociaż po tym, chociaż po tym robaku to tak trochę mi...
E, na pewno gruszka moja była. Teraz jest przedostatnia, bo teraz ja i ty.
Dobra. Czy jeszcze jedna runda, tak? Czy jeszcze trzy kręcenia?
E, to jest tak jakby jagoda albo pasta do zębów. To może być dobre, bo pasta do zębów jest taka miętowa.
O, no jeszcze.
Dobra.
To, czy, czyli cały niebieski.
Tak, nie wiem, czy jest jeszcze jeden. Chyba nie ma.
Są tylko dwa. To my próbujemy. <laughs>
Tak mi się wydaje. No, niestety.
No.
Dobra, tak wygląda.
Bo gdzieś spadły, ale nie. Dobra.
Ja mam pastę, bo jest miętowe.
Ja też mam pastę.
Ale nie jest złe.
Jest okej.
Takie miętowe. Okej.
To zjem, bo chyba już jeszcze żadnej nie zjadłam. <laughs> Mm, pasta do zębów, nie miałam.
Nie, nawet nie jest złe.
Nie, bardziej smakuje jak w sumie jakaś guma.
Taka guma miętowa. Nie czuć w ogóle, że to pasta. Dobra, teraz to. To już było. To też już było.
Ty też chcesz? No, ale dobra, to ja i na koniec ty zakręcisz.
Bonusowo.
Bo jest kolejka. <laughs> To było przy ten.
O, też już było.
To już chyba wszystko było.
Nie, jeszcze tego nie było, tego... To też było. Dobra, kręć.
Też było.
No.
Dobra, ty zakręć. Czerwone? Było.
Nie było chyba tego pomarańczowego, możemy wziąć, bo było przy pomarańczowym. <laughs> To było, e, było, było na połowie, więc po prostu weźmiemy ten, który jest, którego jeszcze nie mieliśmy, czyli to jest Tutti Frutti albo śmierdząca skarpetka.
No, no tak, bo chyba tylko tego nie było, tak?
No i jeszcze nie było... E, dwóch chyba nie było jeszcze.
To dobra, to tutti frutti najpierw, tak? Wszyscy. To to jest to?
Mhm.
Czy to są nie to, to, to jest ten sam?
To są te, bo są kolorowe. Tak wygląda.
To ty masz chyba tutti frutti, bo jest mega kolorowy.
Dobra, jemy. Tutti Frutti. Nie, nie Tutti Frutti. <laughs>
<laughs> Jak śmierdzi! <laughs> Ochyctwo, to była taka, naprawdę śmierdziła taką okropnie starą skarpetą.
Taką... Ale wiecie co, bo to ja najpierw tak wzięłam i to tak mi zasmakowało trochę słodko.
Brudną. Boże, już mam tak... Ja już mam tak język z tymi smakami pomieszany, że aż tak mam taki dziwny smak na języku. Nie. Jeszcze jedną?
To tutaj masz chyba. To jest masz. Chyba też będzie chili fritty, zobaczymy.
No, bo one... Nie ma miski.
Dobra, kręcę.
Ale jak śmierdzi tą skarpetą, czujecie tutaj teraz?
Nie, ja nie czuję.
Tak śmierdzi.
Okej, weźmiemy ten, e, ten, bo był najbliżej.
Ale no powąchaj, no tu czuję. O fu, jak to śmierdzi!
To tymi wszystkimi zapachami tak śmierdzi.
Mm.
Okej, weźmiemy sobie albo cappuccino, albo wątróbka z cebulką.
Mm. <laughs> Dobra, to to czerwony teraz, tak?
Okej.
Wszyscy?
Nie, to jest to.
A, to jest brązowe. To są akurat trzy. Nie, cztery. Dobra. To ja nie wiem, jak myślicie, bardziej jest wątróbka, czy...
No to tutaj, to weź ten, nie jest taki plamisty. Okej, wygląda tak, więc spróbujmy.
O matko, przynieś wody więcej, bo ja nie mam!
Matko jedyna.
Ochyda! O nie, o nie, co za ochyctwo. Daj, przejdź, przejdź do...
O! O, niedobre.
Matko, ale to jest smród.
Dobra, Marta kręci ostatnie, albo w sumie możemy po prostu wziąć, którego nie było, czyli nie było... Bierzemy ten? Ostatni?
Nie wiem, czy chcę już brać dobrowolnie.
Y, tu jest jeszcze granat i stary bandaż. I wydaje mi się, że wszystko to już jest, więc to jest takie ładne różowiutkie, więc liczę na to.
No ale ta wątróbka jak rozgryzła się, to tak śmierdziała, czuliście to?
No.
W ogóle to tak śmierdzi, weźcie to odstawcie. To smród taki, że się nie da wytrzymać.
Masz, Tomek. Okej. Jemy. Granat.
Boże.
O matko, czego ja nie mam żadnej dobrej. Jakie to ochyctwo!
Moje jest dobre. Taki słodki granat, dobry.
Ale tu wali.
Moje jest dobre, bardzo pyszne.
Jezu, jakie to ohydne wszystko.
A nie, nie było jeszcze jednego. Nie było jeszcze szejka bananowego.
A, tego jeszcze nie było, tego, tego wiem, o tego.
Szejka bananowego albo truskaw... szejk bananowo-truskawkowy, albo e, tak jakby zabita <laughs> albo zabita e, ryba, tak jakby.
Boże, same, ja miałam same złe. Zdechła, zdechła.
Zdechła, o, tak. I ona wygląda tak.
Boże, nie wiem, czy jestem na to gotowa.
Więc już nie będziemy kręcić, tylko po prostu weźmiemy ostatni, bo to chyba nie ma sensu.
No tak, czyli co mogę, mam...
Ten. To jest chyba ten?
Nie, to są te.
Te?
No tak, no bo... <clears throat> A nie, poczekaj.
Ten.
A to ile byłoby takich?
Ten.
Ten i ten tylko jest kolor.
No dobra, to...
A to jest to samo?
Mhm, dobra.
Okej.
Jemy. Mm. Shake bananowo-truskawkowy.
Też mam szejka. Jezu, jak dobrze! <laughs>
Ogólnie.
W końcu zjesz coś dobrego. <laughs> Mm, dobra, ten to dobre.
No, było mega dużo takich niedobrych. Ale ogólnie niektóre są dobre.
Ogólnie to tak mega to wali, że to jest taki smród.
Że, że my tutaj siedzimy i to tak się...
Sorki.
Dobra, jest ogólnie mega smród i jeśli chodzi o te fasolki, to wydaje mi się, że mega są takie mocne te smaki, że naprawdę to czuć i to jest, nie ma takiej imitacji, nie ma imitacji czegoś, tylko
Tak. Znaczy, nie wszystkie czuć takie... Ale no niektóre są takie, że naprawdę czuć, a niektóre są takie, że no... Na przykład ta pasta do zębów jest git, na przykład, moim zdaniem.
no.
No a reszta to jest...
No pasta do zębów też jeszcze była okej, ale wszystkie inne pozostałe to okropne smaki były naprawdę ohydne.
No...
Chociaż ja to nie wiem, czy ta brzoskwinia, z czym była ta brzoskwinia? Z glutem, to w sumie te, nie wiem, czy to z wymiocinami, to nie wiem w sumie, czy to były wymiociny, ale ta brzoskwinia, jeśli to była brzoskwinia, to też była ohydnie.
Nie, z wymiocinami. A nie, z glutem, sorry, z glutem, z glutem.
Smakowało to.
Brzoskwinia czy...
Nie, a brzoskwinia czy...
Brzoskwinia to była z wymiocinami, a...
Tak, a gruszka była z glutem.
była z glutem, więc ogólnie zależy na jakie traficie, bo to tam...
Ale mają intensywne smaki, że takie naprawdę.
Tak. I zapach też jest intensywny.
Tak. Że jak to naprawdę śmierdzi tak skarpetami tutaj, że to można się normalnie...
No. No dobra, słuchajcie, przetestowaliśmy dla was.
Taki smród i ta wątróbka z tą cebulką, to było ohydne, to było chyba najgorsze.
No. Ja myślałam, że to będzie takie jeszcze okej, ale szczerze jak to spróbowałam, to było okropne.
Szczerze mówiąc, myślałam, że będą smaki trochę oszukiwane i że nie będą aż tak mocne, że będzie się dało w sumie zjeść, a tego się nie da zjeść, te, tych okropnych.
No. No.
Są tak ohydne.
No dobra, słuchajcie, spróbowaliśmy dla was wszystkie smaki. Miało być tylko sześć rund, a ta, znaczy sześć, sześć tak jakby smaków, a przetestowaliśmy wszystkie.
No.
Słuchajcie, to już wszystko w tym odcinku. My się chcemy z wami żegnać. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Piszcie w komentarzach, czy już jedliście takie fasolki. Jeśli tak, to napiszcie, jakie oceniacie. My się z wami żegnamy i pa pa!
Pa!